Zapraszam serdecznie do Wałbrzyskiej Galerii Sztuki BWA na drugą wystawę w tym roku przy ulicy Słowackiego 26. Otwieramy wystawę Justyny Żak, absolwentki Akademii Sztuk Pięknych im. Eugeniusza Gepperta we Wrocławiu. Artystka tworząca sztuki wizualne, specjalizująca się w szkle artystycznym. Wystawa pod tytułem Od Nowa będzie prezentowana w naszej przestrzeni od 8 marca do 13 kwietnia. Kuratorką wystawy jest pani Ilona Sapka, a sama artystka zabiera nas w świat wyjątkowo delikatnego tworzywa, jakim jest szkło. Inspiruje się zmianami, które zachodzą w świecie, zmianami bieżącymi, to, co nas spotyka, czego doświadczamy na co dzień związanego z klimatem.
Myślę, że szkło łączy w sobie wiele dziedzin sztuki. Jest to materiał bardzo wszechstronny, ponieważ możemy wykorzystywać je jako medium rzeźbiarskie, ale również jako podkład do prac malarskich czy graficznych. Jest to również doskonały materiał, jeśli chodzi o projektowanie wzornicze i design. Więc myślę, że dlatego jest to bardzo ciekawy i interesujący materiał, po który twórcy sięgają. Może nie tak często, bo jest to też również trudny materiał, jeśli chodzi o jego obróbkę, wymagający bardzo dużej wiedzy techniczno-technologicznej, więc nie jest to taki częsty materiał, jeśli chodzi o wybór. Wydaje mi się, że wybrałam szkło właśnie ze względu na jego wszechstronność. Przede wszystkim interesuje mnie budowanie rzeźbiarskie, jeśli chodzi o materiał szklany. Przede wszystkim zakochałam się również w metodach formowania szkła tradycyjnymi technikami, właśnie poprzez dmuchanie. Jest to niesamowity spektakl światła. Ja to również nazywam, że jest to troszeczkę walka z żywiołami, bo mamy tutaj i wysoką temperaturę, ale również powietrze, bo dmuchamy porcję gorącego szkła. Również mamy tutaj do czynienia z wodą, więc wszystkie żywioły łączą się nam właśnie w tych technikach termicznej obróbki szkła. I to wydaje się właśnie takie w tym wszystkim najpiękniejsze. Jeśli chodzi o ogień i wysoką temperaturę, no to ona towarzyszy cały czas podczas procesu wytwórczego szkła. Pierwsze poprzez przygotowanie masy, poprzez podgrzanie piasku kwarcowego oraz innych składników w temperaturze 1200 stopni, a potem poprzez nawijanie porcji szkła na piszczel i rozdmuchiwanie bańki. To również odbywa się przy w towarzystwie wysokiej temperatury, więc ten ogień jest i wysoka temperatura są cały czas obecne w trakcie kreacji i wydmuchiwania szkła. Wystawa nosi tytuł Od nowa i obiekty prezentowane na niej powstały z szacunku oraz fascynacji do świata, który nas otacza, ale również powstały z troski o ten świat i również strachu, że to wszystko, co nas otacza, może w pewnym momencie zniknąć. Myślę, że ten temat odnosi się zarówno do zmian klimatycznych, ale również do zmian społeczno-politycznych. Faktury, które pokrywają każdy z obiektów, powstały właśnie w towarzystwie ognia i wysokiej temperatury. Bo mamy tutaj spalone drewno, mamy tutaj fakturę skały, która ma symbolizować mało żyzną ziemię. Mamy tutaj również fakturę pszczelej barci, która w tym momencie jest pusta, nie ma w niej miodu, a więc jest to nieurodzaj, brak tego urodzaju, jeśli chodzi o pracę pszczół. Mamy tutaj również fakturę spękanej ziemi, więc wszystkie te elementy łączą się w taki jeden obraz, troszeczkę apokaliptyczny, że to wszystko, co teraz mamy, w pewien sposób umiera i warto się po prostu nad tym zastanowić. Ja też zadaję takie pytanie odbiorcy, a co jeśli będziemy musieli zacząć wszystko na nowo? I zostawiam to pytanie trochę takim otwartym. Zostawiam też tą przestrzeń na nowe, ale jednak zwracam uwagę na ten koniec. Wałbrzych wspominam zawsze bardzo ciepło. Mam tutaj zawsze do czynienia ze wspaniałymi ludźmi, pełnymi pasji do tego, co robią. Więc cieszę się, że mogę również być częścią tej społeczności, dokładając do codziennych spotkań kawałek swojej twórczości. No to była dla mnie niezwykła przygoda, ponieważ był to plener ceramiczny. Ja ceramiką zajmuję się dorywczo, hobbystycznie. Mam troszeczkę doświadczenia w pracy właśnie z porcelaną, ale głównie posługuję się szkłem, więc było to dla mnie o tyle ciekawe, że mogłam połączyć te dwa media ze sobą i myślę, że efekty wyszły bardzo interesujące.
Zapraszam serdecznie. Wystawa dostępna do 13 kwietnia, od wtorku do piątku w godzinach od 10 do 18 i w weekendy od 11 do 15. Do zobaczenia w galerii.